Ewangelia według świętego Jana. Niektórzy z tłumu po usłyszeniu tych słów mówili: On rzeczywiście jest prorokiem. Inni stwierdzili: On jest Chrystusem. Inni jednak pytali: Czy Chrystus może pochodzić z Galilei? Czyż Pismo nie wskazało, że Chrystus będzie potomkiem Dawida i że przyjdzie z Betlejem, miejscowości, z której pochodzi Dawid? I tak doszło z jego powodu do podziału wśród zebranego tłumu. Niektórzy chcieli go uwięzić, lecz nikt nie odważył się go pojmać. Tymczasem słudzy powrócili do wyższych kapłanów i faryzeuszów. Ci zapytali ich, dlaczego nie przywiedli go tutaj. Słudzy odpowiedzieli: nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał. Faryzeusze zwrócili się do nich: Czyż może i wy daliście się mu zwieść? Czy uwierzył w niego któryś z przywódców albo faryzeuszów? A ten tłum, nie znający prawa, jest przeklęty. Wówczas zabrał głos jeden z nich, Nikodem, który wcześniej przyszedł do Jezusa. Czy zgodnie z naszym prawem nie osądza się człowieka dopiero, gdy się go wysłucha i rozpozna, co uczynił? Odpowiedziano mu: Czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj, a przekonasz się, że żaden prorok nie wywodzi się z Galilei. I rozeszli się do swoich domów. Jakie pytanie stawiasz Jezusowi? Postaraj się dziś nie wchodzić w spory, unikaj kłótni, pomódl się o pojednanie tych, którzy żyją w nieprzebaczeniu.